Ja wolę się nastukać, znaleźć, ja wolę się nastukać, znaleźć, ja wolę się nastukać, znaleźć, ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie.
Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Niech to uczucie nigdy nie minie. Poczekaj, a zwrotka dalej się rozwinie. Kiedy złapię parę buchów, wykonam kilka ruchów. Osiągnąłem ten stan i jestem już gotów, by przywitać Mokotów bez kłopotów. Dziś się obejdziemy, przy skunie zrelaksujemy. Pamiętaj, jak zawsze molestujemy, ale wolę chodzić nastukany niż zadawać rany. Ten stan umysłu jest przeze mnie uwielbiany, a ten kawałek blantomanom kierowany. Czy zostałem rozpoznany? Przyszedł mi tu ku pomocy Kacza, T D, reprezentant mocy. Ktoś powie, że teksty są monotematyczne, ja powiem, gandzia ma znaczenie kosmiczne, dlatego składam jej uwielbienie liryczne. Będzie to miało skutki katastroficzne. Legalizacja ma znaczenie ideologiczne, a uzależnienie czuję tylko psychiczne, więc wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Teraz wiesz, o czym mówię, blant za blantem płynie.
Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem płynie. Ja wolę się nastukać, znaleźć się na wyżynie. Wiesz, o czym mówię, słowo za słowem.
Got the big flip,
Słowo za słowem płynie.
not really trying.
Za blantem wszystko się rozpłynie. Nie chcę bić bez sensu, nie chcę też w zadymie. Jest.